Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak media wykorzystują pewną kobietę do walki politycznej. Moralność? Wiem, że każdy ma inną, ale w tym wypadku chyba nie istnieje żadna. Zapraszam. No misie, kto mnie ogląda przez dłuższy czas, ten wie, że ja popieram aborcję i przestałam się już z tego tłumaczyć. Jednak mówię o tym zważywszy na to, o czym będzie dzisiejszy odcinek. I to, że negować tutaj będę pewne zachowania, nie znaczy, że tej aborcji nie popieram właśnie. A dlatego właśnie, że obłuda w tym wypadku wylewa się z każdej strony. I aż przykro na to wszystko patrzeć. Sprawę pani Joanny źle potraktowanej przez policję już chyba wszyscy znają, prawda? I z jednej strony mamy źle potraktowaną kobietę, straumatyzowaną, przeżywającą straszne chwile. Z drugiej strony mamy media. Media tak obłudne, że brakuje mi słów. Bo szczerze, jak można wykorzystywać ludzką tragedię do walki politycznej? TVN wyemitowało celowo odcinek 3 miesiące przed wyborami, żeby uderzyć w PiS. I niech mi nikt nie mówi, że nie wykorzystali tej kobiety, bo ją wykorzystali, żeby uderzyć w zaostrzone prawo aborcyjne, które PiS sobie oczywiście wymyśliło. Po co? Nie wiem i już nawet nie chcę wiedzieć. I TVN oskarża TVP, że TVP wykorzystuje panią Joannę do uderzenia w Tuska. Rozumiecie? I pomiędzy tym wszystkim ta kobieta z tą traumą, która się na to wszystko godzi. Dobrze, że teraz możemy poznać zdanie dwóch stron, nie tylko jednej, bo policja już wydała oświadczenie. Mam tylko nadzieję, że pani za chwilę nie zostanie posłanką walczącą o prawa kobiet, bo już mieliśmy podobny przypadek po śmierci męża. Jedna pani została tam gwiazdą sezonu. Choć może lepiej tak, niż jakby faktycznie media, hieny, wykorzystałyby nieszczęście tej kobiety do walki przed wyborami. Opowieść i jednej, i drugiej strony mnie przekonuje. Bo wybaczcie, ale nie mamy powodu, żeby nie wierzyć policjantom i nie mamy też powodu, żeby nie wierzyć tej pani. Jednak trochę zdziwiło mnie nagrywanie jej w szpitalu, chyba przez personel, tak myślę, jej tego całego załamania. Ja rozumiem, że może ktoś pomyślał, że przyda się to nagranie jako materiał dowodowy. Luz. To jednak tylko przypuszczenie, bo w sumie konkretnie to szpital wezwał tę policję. Sytuacja wydarzyła się 3 miesiące temu, zdecydowano się na wypuszczenie materiału dopiero teraz. Kobiecie zafundowano dodatkową traumę, bo hejt się na nią leje strumieniami. A co jak co, hejt potrafi dać człowiekowi taki wycisk, że ten, kto go nie doświadczył, nie zrozumie. Ale zobaczmy najpierw, co na ten temat nabazgrał Onet. Mówię nabazgrał, bo oni wszyscy są siebie warci. TVP i Onet i TVN to w tym wypadku popłynęli na maksa.
Słuchajcie, w wiadomościach TVP pojawił się materiał o głośnej sprawie pani Joanny, która zdecydowała się wziąć tabletkę poronną, bo była w ciąży zagrażającej jej zdrowiu. Telewizja Polska bronią policjantów, którzy weszli do gabinetu lekarskiego, gdy była w nim pacjentka. W dodatku wiadomości przekonują, że cały skandal to próba rozgrzania atmosfery wokół tematu aborcji. W mediach jest głośno o sprawie pani Joanny, która zdecydowała się przerwać ciążę, która miała zagrażać jej zdrowiu. Kobieta samodzielnie zamówiła i przyjęła tabletki poronne. Kiedy później poczuła się źle, fizycznie oraz psychicznie, zgłosiła się do swojej lekarki. Przyjechała po nią karetka w asyście policji. Pani Joanna opowiedziała o tym, co przeszła w faktach TVN. Teraz temat podjęły wiadomości TVP. I tutaj chyba będzie cytat z wiadomości. Historia przedstawiona we wczorajszych faktach TVN już w samej zapowiedzi brzmiała dramatycznie. Oto kobieta, która dokonała aborcji, została otoczona przez opresyjnych policjantów, gdy była w szpitalu oraz gabinecie ginekologicznym. W dużym skrócie tak wyglądała ta manipulacja, bo fakty są inne, zaczął wprowadzenie do materiału prowadzący wiadomości Michał Adamczyk. Adamczyk dodał, że kobieta, o której opowiadał materiał TVN, mogła podjąć próbę samobójczą, dlatego lekarka wezwała policję. Swoją drogą nawet nie wiedziałam, że są takie procedury, że jeśli ktoś mówi, że chciał podjąć próbę samobójczą, wzywa się policję. Myślałam, że taką osobę kieruje się na oddział, nie wiem, może dzwoni się po rodzinę, tłumaczy się, co można w tej sprawie zrobić, ale nie słyszałam, że dzwoni się po policję. Co nie oznacza, że tak się nie dzieje, to może być po prostu moja zwyczajna niewiedza w tym temacie. No jednak samo to jest szokujące, nie? Że lekarz w takich wypadkach wzywa policję. I co, ta policja? Zamyka ją na dołek, żeby się nie zabiła, czy co? Nie rozumiem. No ale jak ktoś rozumie, to bardzo proszę o informację w komentarzach, jak to tak wygląda w kwestiach prawnych. W materiale Marcina Szewczaka widz TVP obejrzał montaż stwierdzający, że historia pani Joanny opisywana w TVN i innych mediach to reportaż mający służyć manipulacji opinią publiczną. TVP broni też policjantów, którzy weszli do gabinetu lekarskiego, w którym była kobieta. Przekonuje, że zadaniem funkcjonariuszek była ochrona roztrzęsionej kobiety, która przyjęła medykament nieznanego pochodzenia. W wiadomościach sprawę skomentowała Monika Zając z Centrum Życia i Rodziny antyaborcyjnej organizacji, która na swojej stronie nawołuje m.in. do powstrzymania europejskiej strategii LGBT. Zając stwierdziła, że sprawa została nagłośniona przez TVN, by rozgrzać atmosferę wokół swoich żądań dotyczących aborcji. Szewczak dodał, że aborcja w Polsce jest w określonych przypadkach dopuszczalna, a życie i zdrowie kobiety jest zawsze priorytetem, ale o tym TVN milczy. W mediach pojawiły się świadectwa kobiet, które nie zgodziłyby się z tym stwierdzeniem. W ostatnich miesiącach można było usłyszeć o kolejnym w Polsce przypadku kobiety w ciąży, która zmarła, bo lekarze nie interweniowali odpowiednio, gdy doszło do obumarcia płodu. I tutaj czasami mnie zastanawia taki fakt, taka sytuacja mnie zastanawia, czy czasami to nie jest wina lekarzy. Znaczy ja już wam kiedyś mówiłam, że moim zdaniem to prawo jest zbyt zagmatwane i prawo nie powinno być takie, że ludzie Nie wiedzą, jak je interpretować i jak się do niego stosować, że lekarze nie mogą chronić życia, bo nie rozumieją tego, co jest napisane w prawie. Lekarze powinni być z takich rzeczy szkoleni, żeby oni wiedzieli, że oni mają prawo dokonać aborcji w momencie, kiedy jest zagrożenie stanu zdrowia i życia kobiety. Wydaje mi się, że tutaj panuje duża niewiedza i chaos w tym temacie. Ale dalej. Wiadomości TVP wykorzystały sprawę pani Joanny, by uderzyć w TVN oraz Donalda Tuska. Ten ostatni skrytykował atak prokuratury i policji na kobietę szukającą pomocy w szpitalu. Szewczak przekonywał widzów, że Tusk zaatakował środowisko lekarskie i pokazał fragment konferencji prasowej. Przewodniczący PO powiedział wtedy, że lekarze czasami ze strachu nie ratują życia w sytuacji najbardziej dramatycznej. I tutaj właśnie mogę się z nim zgodzić, że ze strachu, z niewiedzy, boją się, bo nie wiedzą. I tutaj chyba się zgadzam nawet z Tuskiem. Czego raczej nie można uznać za atak na służbę zdrowia, a krytykę zaostrzonego prawa aborcyjnego w Polsce, uderzającego nie tylko w kobiety, ale i próbujących im pomóc lekarzy. I właśnie tutaj się zastanawiam, czy słowa próbujących im pomóc lekarzy to nie za dużo, no bo lekarz, który próbuje pomóc, to ratuje ludzkie życie, a lekarz, który nie próbuje pomóc, traci ludzkie życie, bo nie wie, co ma robić, bo jest niedokształcony w temacie prawa aborcyjnego. Ale to tylko moja subiektywna opinia, więc nie trzeba się z tym zgadzać. Dalej jest napisane już nic. <laughs> Myślałam, że jeszcze coś. Widzicie, dlaczego ja w takich sytuacjach zawsze informuję, że ja popieram aborcję. I wiem, że wielu z was się ze mną z tym nie zgadza. Macie do tego prawo. Jak ja mam prawo do tego, żeby się nie zgadzać z wami i uważam, że <laughs> aborcja powinna być przynajmniej dostępna tak, jak była dotychczas. Bo to, że ja popieram aborcję, nie oznacza, że ja tracę rozum po drodze. Że jestem, wiecie,
Mamo, dlaczego jestem taki?
szajbnięta na tym punkcie i już wykorzystuję każde ludzkie nieszczęście do tego, aby pokazać, jaki PiS jest zły, bo to nie o to chodzi. Bo chciałam wam jeszcze przeczytać, co do powiedzenia właśnie miała policja w tym temacie, bo mnie to na przykład bardzo zastanowiło. Oczywiście przedstawię wam to z TVP, czyli z drugiej strony medalu, bo to te dwie stacje się teraz ze sobą kłócą, a pośrodku nimi jest ta kobieta, co jest dla mnie w ogóle
Abstrakcja.
strasznie długi artykuł, więc będę wybiórczo to czytała. Policjanci zastali zapłakaną, krzyczącą kobietę, od której była wyczuwalna woń alkoholu. Z rozpytania wynikało, że od lat leczy się psychiatrycznie. Tego dnia miała myśli samobójcze i jakiś czas temu zażyła medykamenty wywołujące poronienie. Przekazała TVP krakowska policja w oświadczeniu odnoszącym się do wydarzeń przedstawionych we wtorkowym materiale Faktów TVN24. Dziwi mnie to, że taki TVN24 nie poprosił tej policji o komentarz i nie przedstawił tego w swoim materiale.
Czy przedstawił? Bo nie oglądałam tego materiału w sumie. Ale wygląda na to, że policja dopiero teraz wydała oświadczenie, bo TVN się o tym rozpisuje bardzo. Według policji istniało też podejrzenie popełnienia przestępstwa w postaci udzielenia kobiecie ciężarnej pomocy w przerwaniu ciąży poprzez środki pochodzące z nielegalnego źródła. 27 kwietnia do jednej z pacjentek krakowskiego szpitala została wezwana policja z powodu zażycia przez nią tabletki poronnej. W poruszający sposób przedstawiono historię pani Joanny jako ofiary przepisów aborcyjnych obowiązujących w Polsce. Niepodane w TVN fakty rzucają jednak nowe światło w tej sprawie. W reakcji na opublikowany 18 lipca materiał krakowska policja przekazała swoje stanowisko. 27 kwietnia bieżącego roku na numer 112 zadzwonił lekarz psychiatra. To lekarz wezwał policję, zgłaszając, że jego pacjentka dzwoniła do niego, że dokonała aborcji i chce odebrać sobie życie. Dyspozytor skierował do miejsca zamieszkania kobiety policję i pogotowie. No to już rozumiem, dlaczego przyjechała ta policja. No bo właśnie mnie to dziwiło, że przychodzisz do gabinetu lekarza, tam mu się zwierzasz, że miałeś myśli samobójcze, on ci jeb, policję i na dołek. Właśnie nie pasowało mi to na początku materiału, co mówiłam, więc tu się okazuje, że ona z domu zadzwoniła do niego, więc no, jeśli jest taka sytuacja, no to chyba lekarz dobrze zrobił, że zabezpieczył życie tej kobiety, bo jeszcze nie daj Boże skoczyłaby z okna, czy cokolwiek by się stało, no to miałby ją na sumieniu, prawda? Też bym tak zrobiła, jakby do mnie zadzwonił ktokolwiek i powiedział, że ma zamiar popełnić samobójstwo, czy miał myśli samobójcze, to wolałabym wezwać do niego policję i karetkę, jeśli sama nie zdążyłabym dojechać. Zresztą co ja sama mogłabym zrobić? Takie służby powinny się znać na takich tematach. No ale dalej. Czytamy w komunikacie wydanym przez zespół prasowy Komendy Miejskiej w Krakowie. Policjanci wskazują, że policjanci zastali zapłakaną kobietę, która krzyczała, odpowiadała na pytania w sposób chaotyczny i wyczuwalna była od niej woń alkoholu. Na miejscu pojawił się również zespół ratownictwa medycznego. I wiecie, ten alkohol nie jest tutaj jakąś istotną sprawą, bo jeśli ktoś się leczy psychiatrycznie, ktoś ma problemy z depresją, z lękami i tak dalej, no jest osobą, która wymaga leczenia, to nieważne, czy on zażyje alkohol, czy nie, on po prostu jak ma trudny czas, może się zachowywać w pewien określony sposób. I wiem, że dodanie tego, że była wyczuwalna woń alkoholu, dodaje sprawie takiego smaczka, jednak zmieszanie leków z alkoholem może być naprawdę niebezpieczne. Kobieta poinformowała, że od lat leczy się psychiatrycznie, tego dnia miała myśli samobójcze i zażyła medykamenty wywołujące poronienie. Przyznała, że zamówiła je przez internet, ale nie podała szczegółów transakcji zakupu. Zachodziło podejrzenie, że nie pochodzą one z legalnego źródła. Bo nie wiem, czy wiecie, ale są w internecie takie różne mieszanki leków wyszczególnione. Można poszukać sobie. Teraz wam nie podam strony, bo czytałam to jakiś czas temu, więc nie wiem, czy ta strona jeszcze istnieje, ale jeśli ja to potrafiłam znaleźć z ciekawości, no to myślę, że dalej gdzieś można znaleźć takie informacje, że połączenie leku takiego i takiego w dawce na przykład takiej, takiej i takiej może spowodować poronienie, czy picie jakichś ziół i tak dalej. Więc no, jeśli to policja miała podejrzenie, że mogła sobie z różnych leków, tym bardziej lecząc się psychiatrycznie i posiadając silne leki w domu, zrobić jakąś mieszankę wybuchową, no to jest niebezpieczne i to trzeba weryfikować. No, tabletka, chociaż moim zdaniem powinna być bez recepty i dostępna dla wszystkich, jest na receptę ta dzień po, co się tak nazywa potocznie, ale kobiety, nie martwcie się, czytałam, że do 5 dni nadal działa, więc śmiało proszę uderzać do lekarza. Nie żebym zachęcała do aborcji tutaj, ale wiecie, świadomym człowiek musi być. I takie zestawienie leków obiektywnie mogło być dla niej zagrożeniem zdrowia i życia. Mogło być. Możemy mieć zarzuty co do przeprowadzonej całej akcji. Może ona była źle przeprowadzona, może tam się zadziało coś, może ci policjanci nie mieli, policjanci czy policjantki nie mieli, nie miały jakiegoś grosza empatii w sobie w takich sytuacjach. Może nie wiedzieli, jak w takich sytuacjach się zachować. Może tutaj jest jakiś pies pogrzebany, że tak powiem. Ale w takiej sytuacji szokującej, no myślę, że jeśli prawdą jest to, co pisała policja, a nie mamy też powodów, żeby jej nie wierzyć, no to lekarz zrobił dobrze, że ją wezwał. Pogotowie zabrało panią Joannę do Wojskowego Szpitala Klinicznego przy ulicy Wrocławskiej celem dalszej konsultacji medycznej. Policjanci udzielili pomocy zespołowi ratownictwa medycznego, udzielając asysty na czas przejazdu do szpitala, czyli asystowali, żeby szybciej można było do tego szpitala dojechać. Zazwyczaj, jeśli czytamy, że kobieta jest w ciąży i policja asystuje ją do tego, żeby przejechała do szpitala, to bijemy brawo policjantom. Albo jak dziecko zemdlało i rodzic wiózł je do szpitala i policjanci w asyście odprowadzili, że tak powiem, ten samochód do szpitala, biliśmy brawo policjantom. A w tym wypadku nie bijemy brawa policjantom i nie wiem czemu. Ale dalej. Policja przekazała, że ponieważ było podejrzenie popełnienia przestępstwa w postaci udzielenia kobiecie ciężarnej pomocy w przerwaniu ciąży poprzez środki pochodzące z nielegalnego źródła, zachodziła konieczność zabezpieczenia urządzeń, które kobieta używała do finalizowania zakupu tych środków, laptop i telefon. I teraz ja to będę bardziej tłumaczyć dla ludzi, którzy może nie do końca wiedzą, że tak w taki sposób można. Można zamówić sobie tabletkę dzień po, to znaczy nie tabletkę dzień po, receptę na tą tabletkę ze znanych portali, w których wypisują lekarze recepty. I można takie coś zorganizować. Jest to legalne. Recepta kosztuje u jednego lekarza z racji tego, że wychodzi naprzeciw kobietom, za co serdecznie powinniśmy mu podziękować. Recepta kosztuje złotówkę symboliczną, u innego lekarza kosztuje 60 zł taka recepta. Sam lek kiedyś kosztował 130 zł, teraz to już nie wiem, ile on kosztuje, bo nie kupuję takich tabletek, ale interesuje mnie to, bo uważam, że każda kobieta powinna mieć wiedzę na ten temat, co ona w takiej sytuacji zrobić i powinna mieć wyjścia różne z sytuacji. Tutaj się pewnie ze mną nie zgodzicie, ja to szanuję, ale wy uszanujcie moje zdanie.
I można te leki zdobyć legalnie przez internet i podejrzewam, że można je zdobyć nielegalnie przez internet i właśnie może niekoniecznie te leki. I tak jak mówię, mogło dojść do tego, że tylko tutaj możemy sobie spekulować, że policjanci nie byli, że tak powiem, wystarczająco empatyczni i wyszkoleni w takich sytuacjach, jak powinni się zachować. Może to jest problemem. Co jest napisane dalej? Jednocześnie policjanci musieli sprawdzić, czy kobieta nie ma przy sobie środków pochodzących z niewiadomego źródła, które po zażyciu mogły zagrażać jej życiu. Nie wiem, no dla mnie to jest logiczne. Ja wiem, że ta sytuacja wielu zszokowała i każdy stoi po stronie tej kobiety. Ja nie mówię, że nie stoję po stronie tej kobiety, no bo nie wiem, jak na miejscu zachowywali się ci policjanci. Ale jak na razie, moim zdaniem, wszystko to, co mówi policja, no to też bym tak zrobiła. Czynności należało przeprowadzić niezwłocznie. Kobieta jednak nie chciała współpracować i nie chciała wydać dobrowolnie przedmiotów, o które prosili policjanci. W celach dowodowych został zabezpieczony laptop kobiety. Policjanci starali się przeprowadzić te czynności w sposób niezakłócający pracy lekarzy. No tutaj lekarze się jednak skarżą. Jednak z niewiadomych przyczyn spotkali się z dużymi utrudnieniami ze strony personelu medycznego, przez co policjanci nie mogli wykonywać czynności zgodnie z obowiązującymi procedurami. Z relacji funkcjonariuszy wynika, że spotkali się z nieprzychylnym podejściem personelu medycznego, który ingerował w prowadzenie czynności i rozmowy z kobietą. No wydaje mi się, że tutaj prowadzenie czynności i rozmowy z kobietą, wydaje mi się, że tutaj został popełniony ten błąd, bo to lekarz powinien decydować, czy pacjent nadaje się do tego, żeby w danej chwili rozmawiać z policją. Ta kobieta powinna być zabezpieczona przez lekarzy, powinna być położona na oddział i powinno się przede wszystkim sprawdzić, czy nic nie zagraża jej zdrowiu i życiu. I dopiero jeśli lekarz wyda zgodę, policja powinna przesłuchać taką pacjentkę. Tak mi się wydaje, że tak powinno być, a nie, że oni się pchają po to, że oni ją już teraz w tej chwili muszą przesłuchać, jak ona stoi i krwawi. No to moim zdaniem powinno być jakoś, w tej kwestii powinna być jakaś kara dla tych policjantów, bo to nie tak powinno się odbywać. Bo chyba najpierw lekarz powinien zbadać pacjentkę, dopiero, a policjanci powinni poczekać, kiedy będą mogli przeprowadzić jakiekolwiek czynności. I myślę, że tutaj jest cały pies pogrzebany tego problemu. Już nie będę wam tego czytać dalej, bo wszyscy wiemy, jak to jest, bo sami widzicie tutaj ten absurd. Absurd stworzony przez media. Wystarczyło usiąść, przeanalizować tę sytuację, zobaczyć, co mogłoby z tego wyjść. No policjanci nie powinni się pchać w pracę lekarzy, powinni poczekać, tym bardziej, że było zagrożenie życia, bo przyjechali, więc było.
Jednak mając takie podejrzenia do czasu pobytu w szpitalu, no to jakoś nie możemy powiedzieć, że całkowicie wszystko ci policjanci zrobili źle. Media znowuż robią sobie teraz taką pompę, odbijanie piłeczki, tworzenie marszu przez Tuska 1 października. Twitter niczego innego nie robi, tylko ściga się z tym, która stacja telewizyjna ma rację, a pośrodku mamy tę kobietę, którą te hieny i tak mają w dupie. Wejdźcie na Twittera. Trzaskowski, Tusk i inni, aż się ścigają o dłuższego tweeta na ten temat. Ja nie będę tutaj mówić, kto ma rację, bo to w ogóle nie o to tutaj chodzi. Nie ma powodu, aby nie wierzyć obu stronom, policji i tej kobiecie. A sytuację powinny rozwiązać teraz odpowiednie instytucje, a nie TVP i nie TVN. Ale przecież zbliżają się wybory. I jak nie Ziobro wyskoczył przed wyborami z ochroną Mariki, przypomniało mu się, że dziewucha siedzi rok w więzieniu za tęczową torebkę, za wyrwanie tęczowej torebki. Bo nikt przez rok o niej nie mówił. Teraz przed wyborami Ziobro ogarnął, że takie prawo ustanowił. <laughs> Tylko swoją drogą ta stuknięta babcia Kasia, tak? Babcia Kasia siwa z tęczową torebką. Za uderzenie policjanta kijem od flagi, wiecie, miała tą tęczową flagę na kiju, dostała karę grzywny. Babka w jakimś mieście ostatnio wpadła do kościoła, bo chyba były źle samochody zaparkowane, wyrwała księdzu mikrofon. Gdyby ten mikrofon był tęczowy, to by dostała 3 lata. Zobaczcie, jakie to wszystko przed tymi wyborami staje się obrzydliwe. Jakie to jest takie śliskie. Wykorzystywanie ludzkich tragedii do punktów w wyborach. Do tego, aby im słupki rosły. Dajcie znać, czy waszym zdaniem to kolejna polityczna zagrywka, która odbywa się kosztem kobiety, być może nawet nieświadomej. Czy może jednak policja kłamie i jest to temat ważny do nagłośnienia? Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.